No halo, halo, witam bardzo serdecznie widza Hollow Knight'owego, widza poniedziałkowego. Widzimy się w Songcliffe z jednego konkretnego powodu. To jest prawdopodobnie ostatnia misja, jaka została mi w tej lokacji przynajmniej do zrobienia. Mam nadzieję, że ostatnia, żebyśmy mogli osiągnąć warunki potrzebne do spełnienia aktu trzeciego. Czy tutaj w sklepie coś jeszcze nam zostało? Może? Proszę? No. Czy ty możesz się nie rozgadać? Za siedemset pięćdziesiąt masz maskę, to nie. Garmond tu nawet przyszedł, a i tego się nie spodziewałem. Ale questa wiem, że ostatniego nie przyjmuje się od Garmonda, tylko od tamtego naszego koleżki, który znajduje się o tutaj. I to powinno już zadziałać. Jak to jeszcze nie zadziała, to odpoczniemy sobie na ławce, nie wiem, teleportujemy się w jedno, drugie, trzecie miejsce. Wrócimy i powinno być ok. A z tego co się orientuję, ta misja też nie jest jakoś wyjątkowo długa. Jest Silk and Soul. Bardzo dobrze, że w końcu się pojawiła, bo już miałem jej bardzo serdecznie dość. Zaraz zobaczymy tylko co, czego ta misja ode mnie dokładnie wymaga, bo aż tak na to nie patrzyłem. Gdzie to jest? Mam jedną z czterech potrzebnych rzeczy. Rozumiem. Dajcie mi chwilę, w ogóle za chwilkę do was wrócę. Dobra, już jestem. Po- pozwoliłem sobie tak mniej więcej zerknąć na mapę, gdzie te soule się znajdują, bo nie mam aż tyle czasu na nagrywanie, ile bym chciał, żeby dosłownie całą, całą mapę tej gry teraz zwiedzać, szukając tych części. Ja wiem, to brzmi troszeczkę jak cheatowanie, ale ja w takich grach, kiedy naprawdę już wiem, że się zgubiłem, lubię korzystać z interaktywnych map, ponieważ pomagają po prostu w eksploracji. Wiem, że teraz jedna dusza znajduje się w Bellhart i w sensie, co? W Bellhart, tak, druga w Bone Bottom, trzecia znajduje się koło Eve, a czwartą sami posiadamy, więc no tak naprawdę na, nic nam to nie robi. Do Bellhart w normalnych warunkach już tak naprawdę nigdy bym nie wrócił, więc zróbmy sobie to kółko, bo i tak, i tak chciałem odwiedzić jeszcze Ewę po drodze, bo ma dla nas ona pewną nagrodę, która bardzo, ale to bardzo może nam się przydać w dalszej podróży. No i ta dusza to od ciebie? Czy jeszcze nie? Ja tylko mówię, miejsce sobie tylko ogarnąłem. Tak, mamy Maiden's Soul. W tym momencie wrócimy sobie do Moss Grotto i udamy się do lokacji z Ewą. Tam skoczymy do Ewy, skoczymy też do tego miejsca, którego powinienem wyjąć e, kolejną część duszy. No i mówię, może od Ewy dostanę kolejnego slota, który nam się bardzo mocno przyda. Tu się grało Y na padzie? Tak, Y na padzie.
Dzień doberek. I teraz, no właśnie, nie było mnie w tamtej części lokacji, do której trzeba się udać. To jest o dziwo jedyne, jedno z niewielu miejsc, które zgubiłem. Bo teraz tak, my sobie co prawda pójdziemy najpierw tędy. I chciałem powiedzieć, odpoczniemy na ławce, ale to chyba nie przejdzie. Ale mamy tutaj prosty dostęp w nasz skromny sposób. I muszę wyczaić tylko, o, tu jest to przejście. Tu mnie jeszcze nigdy tak naprawdę nie było, więc zobaczmy, czy coś jeszcze tu będzie na mnie czekało. Nie, jest po prostu Snare Setter i nic więcej. No i ostatnia część tak naprawdę nam została do odebrania. I znajduje się ona w Bellhart, ale tak jak mówiłem, w pierwszej kolejności ja jeszcze chcę odwiedzić Ewę, bo może dostaniemy jakąś nagrodę z racji tego, że w końcu tu się pojawiliśmy po raz kolejny. Oby, oby. Jest kolejny slot na narzędzie się pojawił, tym razem na niebieskiej. Bardzo dobrze, bo brakowało mi tych slotów. To jest jedyny minus tej gry tak naprawdę, że bardzo mało tych narzędzi możemy naraz używać. A czy coś mi jeszcze dasz, czy nie? Jeszcze możemy do niej wrócić? To akurat dziwne, bo wydaje mi się, że narzędzi mam zdecydowaną większość w tej grze. Ale dobra, ja sobie już pozwolę na powrót samodzielnie i widzimy się w Bellhart. I jesteśmy. Teraz jedyne co musimy zrobić, to udać się tym przejściem w dół do naszego koleżki, który tam grzebał w jakichś śmieciach, czy w sumie to nie wiem w czym. Ciężko mi jest to stwierdzić, ale wiecie, o którego N P C-ta mi chodzi? O tego. I to jest ostatnia rzecz w tym questie, który tak naprawdę nas tutaj blokuje przed dalszym rozwojem. Dostaliśmy Hermit Soula, quest jest skończony. No i tak naprawdę już samo to, że oddamy tego questa, z tego co przynajmniej wiem, powinno spowodować, że po następnym pokonaniu głównego bossa, czyli Mother, Great Mother of Silk, powinniśmy dostać możliwość trzeciego zakończenia, także zaraz sobie pójdziemy z nią zawalczyć. Mam nadzieję, że nie będę się jakoś długo z nią męczył, bo wiecie, że ja z tymi bossami mam totalne R N G, albo mi się uda i coś zrobię za pierwszym, albo dostanę w pierdziel tysiąclecia. No ale to sobie jedną walkę najwyżej zrobimy razem, a jak to nie wyjdzie, to zobaczymy się po prostu po walce wygranej, bo nas interesuje to, co stanie się po samej walce, a nie sama y, walka, więc koleżko, oddaję ci. Oddaję ci to, co chciałeś.
Caretaker.
Hasbin?
O, proszę bardzo, dajemy ci te przedmioty. Silk and Soul. I co my dostaniemy w zamian? To jest dobre pytanie. Co to? Co, co ty mi robisz? Co tu się zadziało? That blade of yours is gonna have to do its work for this can camp.
Renata.
Okej. Okay. E? Czemu mi ten ekran... A! On stąd sobie wytuptał. Nowy obiekt. Okej, czyli teraz jest Soul Snare. Jakiś nowy questik się pojawił. I tu są nowe questy. Lo Znowu jest Lost Merchant. I Resident of Songclave. Horrible cries have been heard from the prison beside the citadel. Okej. The Wailing Mother. I mogę sobie to też wziąć. The Lost Merchant. Jeszcze raz. Ale czy to oznacza, że ja już mogę wziąć ten akt trzeci, czy jeszcze nie? Bo teraz tak, do Memorium uciekł... Uciekł, uciekł ten Merchant. A Wailing Mother jest w slabie. I wiecie co, ja chyba najpierw to sobie zrobię. Dajcie mi chwilę. Dobra, po dłuższej chwili, ale udało mi się znaleźć tego Lost Merchanta atakowanego przez ćmy, więc zaraz go uratujemy, miejmy nadzieję. I ją, jego, Jubiliana to bardziej brzmi jak imię dla kobiety, więc prawdopodobnie jest to pani Merchant, a nie par, pan Mer- Merchant. Zobaczymy zresztą, co się wydarzy. No, skoro ja się bardzo trzymam tego, że wiecie, dostałem info, że akt trzeci odblokowuje się po wszystkich misjach, więc dlatego chcę tak szybko to zrobić, bo nie chciałbym potem mieć problemów w związku z nieskończoną misją i z tym, że od nowa będę musiał pewne rzeczy tutaj osiągnąć, więc pogadajmy, zobaczmy. Może dostaniemy coś za darmo za to, że ją, ją jego tu uratujemy, no, do robaka po prostu. The Lost Merchant Wish Granted, więc kolejna część misji tak naprawdę została przez nas skończona. Czy tutaj sprzedajesz nam jakieś rzeczy?
A czy ta misja została już skończona? Tak, zostało nam teraz The Willing Mother i ta misja znajduje się w slabie, więc ja tam przejdę i z wami się tam zobaczę. Dobra, i jesteśmy w slabie. Mam pierwszy znaczek, powiedzmy, więc namierzamy sobie to, co powinniśmy zlokalizować, prawdopodobnie pokonać. Zobaczymy, co nam z tego namierzania wyniknie i jak długo walka z tym, powiedzmy, bossem nam zajmie. Bo pamiętajcie, że te walki z trakowaniem przeważnie były walkami z jakimiś dodatkowymi bossami, więc mam szczerą nadzieję, że coś ciekawego jeszcze uda nam się w tej grze odnaleźć przed wejściem w ten akt trzeci. Sobie odpocznę, jakbyśmy w pierdziel mieli dostać. No i faktycznie jest tu jakieś wejście. Gdzie my tym wejściem dojdziemy, to jest już inna kwestia prawdopodobnie. Dzień dobry. Oho, jakieś muszki widzę dziwne. W sensie to jest dla mnie nowy przeciwnik akurat. Z takimi jeszcze walczyć nie miałem przyjemności. Ale wydają się prości. Dobra, to wygląda jak jakieś miejsce, gdzie wrogowie nam się wykluwają, więc okej, trzeba będzie się pewnie tego nauczyć. To są prości wrogowie jeszcze, w sensie z nimi też już miałem przyjemność walczyć. Tylko żebym w pierdzielu nie dostał, to się jeszcze wyleczę. I to prawdopodobnie będzie ostatnie. Tak, Brood Mother. Zobaczymy, czy ten boss będzie ciężki do pokonania, czy nie. Na razie się takim nie wydaje. No bije standardowo po dwa, jak to bossowie ała w Silksongu. Ja sobie pozwolę się wyleczyć i widzę, że dobra, bosik na raz może się nie udać. Znając moje szczęście do tej gry, maska mi została rozbita. Tak, zmieniłem sobie trinket na jakąś dziwną maskę, bo uznałem, że to może być przydatne, ale jak sami widzicie, dalej jeszcze nie jest to takie piękne, jak mogłoby się wydawać. Czy ja mam tutaj coś, co może mi się już nie przydać na przykład? Zobaczmy. No kompas będzie git chyba. No ale na czas walki w sumie kompasu aż tak nie potrzebuję. I kompas możemy razem z w sumie tym wymienić na coś innego. I weźmiemy sobie... Hmm. A weźmy sobie Magnetic Dice. Słyszałem tylko, że są dobre. I weźmy sobie do tego... A zwiększenie speeda niech będzie.
Może to się przyda na walkę, może nie, ale mam jakieś, powiedzmy, inne trinkety. Tak, ja zawsze grałem z tymi samymi. A tak to może faktycznie na czas walk, które wiem, że nie będą dla nas jakoś wymagające pod kątem chodzenia po mapie, tylko będą one w jednym miejscu, to może faktycznie warto jest zmieniać te trinkety na jakieś inne i dopiero wracać sobie do tego kompasu i y, przyciągania zdecydowanie później. No nie wiem, wyleczmy się o dwa serca, bo to zawsze coś. Możemy sobie te małe muszki popokonywać, bo w sumie one też tam krzywdę nie robią. Grubasek też padł, my się wyleczymy i znowu będziemy mieli do czynienia z bossem, który no nie jest ciężki, tak? To nie wydaje się być ciężkim przeciwnikiem. Ja chcę dzisiaj po prostu na spokojnie wejść sobie w ten akt trzeci i mieć z tego powodu święty spokój, że w tym trzecim akcie już się znajdujemy. Jak sami zresztą widzicie, ta walka nie wydaje się jakoś nie wiadomo jak skomplikowana. To jest proste pogo po bossie, jak dobrze to zrobimy. No i okej, troszkę więcej respisz ostatnimi razy, panie boss. Ale ja też mam damage. Ja też mam damage, którym mogę delikatnie... O Jezu, co to jest? Delikatnie zaskoczyć chciałem powiedzieć. Uuu. Czyli jak kastuję spela, to też jestem nietykalny. Ej, to warto zapamiętać. Bo ja lubię w tej grze akurat spela kastować. Ale energia by się teraz przydała. Której no nie za wiele mamy. Dobra, jeszcze z raz bym hitnął, żeby się wyleczyć chociaż troszkę. Dziękuję, gro. Bo tego zdrówka to my za wiele nie mamy. Dalej nie mamy za dużo, nieważne. Ale wydaje mi się, że to już bliżej końca niż początku jesteśmy. No idź mi z tym, bo ty mnie zaraz będziesz atakować. O! Okej, nieważne, dobiłem, udało się. I dostałem to, co miałem dostać, czy nie? Jest Broodmother Eye. Co ja mam z tym zrobić? Mam to odnieść tam do tablicy? Tak. Dobra, to my się widzimy w Songclave, jak to odniosę.
No i dobra, jesteśmy przy First Shrine, już tutaj oddamy tego questa. Ja wiem, że jeszcze został mi ten jeden quest od Broodmother, ale za cholerę nie wiem, jak go wykonać, więc wolę zrobić to w tym momencie, oddać sobie chociaż to oko, dostać jakieś, nie wiem, mini nagrodę. Tamtą misję, jeśli podpowiecie mi kiedyś, jak ją zrobić, to może do niej wrócimy i ją zrobimy. Ale tutaj mamy jeszcze sklepikarkę, która mogła z jakimiś ciekawymi rzeczami wrócić po drugim znalezieniu. I mamy Craft Metal mamy. Mamy Choral Commandant. Co to jest w ogóle? Nie wiem, ale jest Craft Metal. I jest Spider Strings. Okej. A ile my mamy tych Rosariesów? dwieście dwadzieścia. I wiecie co? Ja pozwolę sobie na kupienie tego craft metalu, bo to jest tak rzadki surowiec, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. A w tym momencie już udamy się do Terminusa i spróbujemy, powtarzam, spróbujemy chociaż raz pokonać tego głównego bossa raz jeszcze. No mam nadzieję, że się uda, bo mówię, walczyłem z tą Grandmother of Silk może ze dwa razy, ale teraz mamy troszkę więcej narzędzi, znam jej w ogóle moveset, co też powinno nam pomóc. My tutaj musimy udać się po prostu na samą górę, więc tym razem będę mądrzejszy i zdejmę takie rzeczy jak kompas, żeby wziąć sobie za to coś innego. I powiedzmy, że weźmiemy sobie za to... Czy mamy coś w ogóle lepszego w tym momencie? Nie mamy, więc jako żółty w sumie kompas może zostać. Muszę troszkę, musiałbym troszkę więcej żółtych narzędzi mieć tak naprawdę, żeby z tego dobrze korzystać. Ale na to nic już nie poradzimy. Ja dobrze idę, dobrze idę. No gra mnie tutaj po prostu prowadzi. Więc zobaczmy, czego yy, ta gra tak naprawdę... No, działaj. Czego ta gra tak naprawdę będzie teraz od nas oczekiwała, że, że nie wiem, jeszcze raz, żebyśmy pokonali po prostu main bossa, czy jednak jakieś warunki konkretne trzeba będzie spełnić. O! Okej.
Tadestre.
Okay. Tongue contact may will steer the... Okej, czyli po prostu mam pokonać bossa, tak? Czy coś jeszcze mam zrobić? Spróbujmy po prostu pokonać bossa. Może tym razem uda mi się zrobić to dobre zakończenie. A jak nie, to zrobię cięcie i wrócę, jak już pokonam. Bo to mówię, nam zależy na końcówce walki, nie na samej walce. Ona się nie zmienia z tego, co mi wiadomo. Zapraszam jeszcze raz. Grandmother of Silk. Grandmother Silk.
Już raz cię pokonaliśmy. Raczej bez problemu nam to pójdzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. A to nie jest ciężka walka, tego już się nauczyłem. My mamy troszkę inaczej rozłożone trinkety, wydaje mi się, że nawet lepiej niż mieliśmy. Jedyne, czego ta walka mnie tak naprawdę nauczyła, to to, żeby nie trzymać się nigdy na low H P przy niej, bo będzie to po prostu upierdliwe. A te kolce w tych fazach są naprawdę proste do uniknięcia. Gorsze już są te pazury, czy później jak ona to wszystko łączy w fazie numer dwa. Dobra, tu się wyleczymy. Chociaż o dwa serduszka to już też wiemy, że gra nam na więcej nie pozwoli. No i pierwszą fazę mamy z głowy. Teraz będzie ta cięższa faza. Teraz będzie ta cięższa faza, gdzie faktycznie trzeba będzie na siebie uważać. No ale mówię, no mamy powiedzmy, że ciut więcej życia. Ja się tu pozwolę jeszcze bardziej leczyć, unikać tych pocisków, unikać tych kol- kolców, których powinienem unikać, a tego nie robiłem. Ciekawe, czy na tym bossie można dobrze pogo robić. No, i co teraz, bossie? Okej. O, bo te Lucky Dice to jest chyba szansa na to, że uniknę w ogóle obrażeń od wroga, dlatego tak dobrze to działa. Ej, to w takim razie rewelacyjnie dobrze to działa. Leczonko by się przydało, nie ukrywam. O! Teraz, bo mam tylko jedno serce, więc ile, ile wlezie, tyle wlezie. Maskę w sumie jedną. Kolejna faza, czy nie? A, teraz tracę trzy maski. Ale teraz mogę się wyleczyć o cztery i ta maska kamienna mnie bardzo tu uratowała. I to tak bardzo, bardzo. No, chodź tu. Leczmy się, leczmy się, leczmy się. Ile wlezę? Na kolce. Bez jaj. Dobra. I teraz bossa mamy pokonanego. Udało się za pierwszym, ale zobaczę, czy udało nam się osiągnąć. Udało nam się. Teraz będziemy grać. I już nie będziemy się z nią bindować, ale będziemy grać.
I tego ja już nie widziałem. Lace. Okej. Ale to chyba jeszcze nie jest zakończenie, prawda? Wydaje mi się, że na zakończenie jeszcze długa droga przed nami. W sensie cały akt. Tylko zobaczymy, jak skończy się ten. Gdzie my tak naprawdę wylądujemy. Okej. Okej. Okay. Dostaliśmy osiągnięcie, żeby zagrać na głowie Mother of Silk. No i gdzie my się pojawimy? Bo to raczej nie jest koniec. Aha. A gdzie, co z aktem trzecim, gro? Tak się kulturnie zapytam. Tak bardzo kulturnie się zapytam, co z aktem trzecim, bo ja zrobiłem to zakończenie, które powinienem. Dobra, zobaczymy się po napisach końcowych. Dobra, i teraz po włączeniu gry jeszcze raz na tym samym save'ie właśnie powinno nam się udać zacząć w ogóle akt trzeci. Też ciekawa mechanika, że musisz zreloadować grę, żeby odblokować akt. No ale spoko, zacznijmy w takim razie od cutscenki, o dziwo. Takiej co prawda dziwnej, w sensie to jest po naszym już upadku, ale zacznijmy, zobaczmy, co się tutaj z nami wydarzy. Albo zobaczymy to w następnym odcinku, ale to mamy jeszcze sześć minut. Akt trzeci, w końcu, w końcu, w końcu. Abyss. Okej. Ciekawa sprawa. No, ładuj się grę, proszę. Ja chcę zobaczyć, gdzie ja jestem i co ja mogę zrobić. Jak będę mógł zrobić dużo, to będę szczęśliwy. No, zarycz no, odblokuj się, proszę. Czemu mam jedną maskę tylko? Bind. Z czym ja się mogę zbindować? New object. I...
A jaki mam object? Jeszcze <laughs> zanim w ogóle coś tu się wydarzy. Mm, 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 tutaj. After the fall, discover the fate of Pharloom. Okej. A czy co ja, ja coś tu mogę zrobić? Czy to mi się po prostu, nie wiem, platforma zawali? Tu niczego nie ma. Rozumiem. Tu sobie otwieraliśmy przejście, go też nie ma. O, tu się coś zawaliło. Musimy, musimy zobaczyć, co się tutaj wydarzyło, tak na dobrą sprawę. Tu wskoczyć nie mogę, tu przejścia nie mamy. No i tak, i tak muszę znaleźć. Okej. Ja i tak, i tak muszę znaleźć ławkę. Ale my idziemy tak wolno, jakbyśmy mieli zaraz zemdleć. Albo po prostu się na głupi ryj przewrócić. Ale co się z nami wydarzy? No my jesteśmy przy tym całym chórze i co my tutaj zemdlejemy? No tak to wygląda, jakby to miało być dosyć klimatyczne. No właśnie, bardzo klimatyczne. I ktoś nas stąd uratuje i przeniesie, nie wiem, albo do First Shrine'a, albo do Bellhart. Czy nie? Czy ja mam sam się tam udać? No tu nawet wrogów nie ma, to jest w ogóle ciekawe. Ja też nie do końca wiem, w którą stronę w tym momencie idę. Bo kto by się spodziewał, gra mi wywaliła wszystkie moje trinkety. A proszę bardzo. A co ja tu znalazłem? Co prawda w takim stanie znajdować sekrety to raczej nie jest najlepsza opcja. No ale tu mnie jeszcze nie było, tak? Halo? Czemu ja tu mam, pod, po pierwsze, mam podstawowy... Mam podstawowy Needolin, to mi się nie podoba. Ale dobra, kochani, wiecie co? My zaczniemy sobie to odkrywać już w następnym odcinku, także ja mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie zostawić po sobie łapkę, komentarz i suba, a my słyszymy się już jutro o godzinie siedemnastej. To tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć, miłego dzionka, bye!